Kolega teraz będzie otwierał skrzynkę. No i możesz.
Czemu? Czemu? No dobra.
Dobra. Co? Co będzie?
Niebieska Janka?
Jezu, pista. Trochę słabo.
Leży kolejny typ.
Gdzie?
O, no tutaj był. Nie ma!
Jest tu.
Jezu, to jest...
On trochę tak nie ogarnia zbyt.
Właśnie... E.
Tak zbyt trochę. No ale... Nejdy, nejdy, nejdy! Ne! Pod dupę mu tą dupni.
No i teraz będzie miał D.
Nejdy.
Co to? Nie wiem, czy to jest jakiś...
Trochę ci zadał H P.
O, te.
Fuck.
Ja wolę.
Dodamy.
No to jest sto procent. Jakbym miał jakąś szyfremkę. Jezu, jeszcze... Jezu, lag mam!
Może?
Ja go zabiję. Robię w kołka. Żartuję. Jakby zginął.
Lecz się! Lecz się!
Aha. Najgorsze jest to, że zero macy mam.
Nie zero, ale mało. A no zero masz tak.
Jak ktoś tu wejdzie. Oj, to mam D dwa. Bo, albo pił w, w głowę.
Klapsujecie.
Chyba.
Po co?
Mogę sklapsował.
Dawaj podjeżdżaj, bo i tak nic nie masz już do leczonka, więc to ci nic nie da. Ale dostał.
Easy? Nie, żartuję, easy to nie było. Gdzie tu jest to? Szybko, gdzie tu są te rzeczy? Ale że, że ja to...
Ale on też miał chyba jakiś challenge.
Nie, no raczej nie. Ale że to przeżyłem?
Ale nie tylko pompę. Mm.
Ale że ja to, ale że ja to przeżyłem.
O.
Wiem, że mogę tam chyba osiem H P uleczyć, ale ja chcę skrzynki.
Dobra, nagram jak będziemy w top dziesięć albo w top pięć.